Witam Państwa bardzo serdecznie w tym odcinku. Na początku zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a ja zapraszam do oglądania. Dzisiaj będziemy grali meczyk Czechy-Polska w Czechach, ponieważ w 2023 roku, 24 marca, Polska się mierzy z Czechami w Czechach. To będą eliminacje, żeby się jak się mówi, zakwalifikować do Mistrzostw Europy. Pierwszy mecz rozgrywamy z Czechami w Czechach. Zagrałem ten meczyk, więc teraz pokazuję, ile goli strzeliłem. I pokazuję najlepsze akcje tego meczu. Polska atakuje. Polska, Polska, Polska. I gol! Brawo Polska! Pierwszy gol, 1-0. Prowadzimy. Polacy prowadzą ten mecz. Puchacz strzelił gola. Jak tak się zacznie mecz, to będzie super. Polacy, brawo. Bramka Roberta Lewandowskiego teraz. Bramka Roberta. Pięknie w sito bramki. Pięknie Robert Lewandowski. Kto strzelił gola? Robert Lewandowski. Nasz król strzelców, który strzelił 5 goli w 9 minut dla Bayernu Monachium. Teraz bramka Grzegorza Krychowiaka. Uwaga, atakują Polacy. Przy rzucie karnym i gol, ale bramka zawalona. Brawo Krychowiak. Brawo mordo, brawo, gratulacje. Takie gole chcemy właśnie widzieć. Jeśli ktoś nie wie, to ja grałem ten meczyk, tylko teraz pokazuję wam jak najlepsze okazje, jakie grałem. Jakie strzeliłem gole. Okej, pokażę wam kolejny gol, jaki strzeliłem. Oj, coś mi się wcisnęło. Teraz wam pokażę obronę Tomas Walcik, czyli bramkarza z Czechów. Uwaga, atakuje, atakuje. Ale obrona, ale obrona. Obronił strzał Zielińskiego. Mogła być kolejna bramka, ale niestety obronił ten bramkarz Czech. Brawo dla niego. Brawo.
I ostatni gol wam pokażę Roberta Lewandowskiego w 63. minucie. Uwaga, Robert Lewandowski na skrót strzelców. Ciebie, ale podał i gol! Gol, Polska prowadzi 4-0. Co tu się wydarzyło? Jak tak będzie wynik taki, to będzie normalnie mistrzostwo świata. Będzie puchar w 2024 roku, jak Polska tak będzie grała. Polska się poprawiła, brawo Polacy. Ostatnią rzecz wam powiem na sam koniec. Wygrałem w tym meczu 4-0, ale szczerze mówiąc, myślę, że jak Polska zagra z Czechami mecz, czyli 24 marca, to będzie 1-1 się skończy mecz. 1-1. Po pierwsze, nowy trener i po drugie, pierwszy mecz nowego trenera, to myślę, że się wynik skończy 1-1. Pozdrawiam i cześć, kochani.